Dobra, guys, co jest zaraz? Matura! <laughs> Haha, powodzenia dla wszystkich maturzystów, jeśli jacyś są na czacie. Ja do matury zacząłem się uczyć 2 tygodnie przed i wyszło super, polecam ten schemat. Zobaczmy, czy cokolwiek pamiętam i zobaczmy, co ludzie wiedzą. Let's go.
Przeliteruj słowo różdżka.
Różdżka. R, U zamknięte, Z z kropką, D, Z z kropką, K, A.
R, U zamknięte, R, Z, C, Z, K, A.
Ojej.
Nie, samo Z. Dobra, no.
I nie ma CZ.
Szy, a ja...
Nie ma szy.
Ojej.
R, U, Ż, czy K. No przecież powiedziałam C.
Różyczka? Ale to różdżka, a nie różyczka. Oj, oj, oj.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy, czy Polacy zdadzą maturę. Zaczynajmy!
Nie zdadzą.
250 metrów to ile kilometrów?
No
250 metrów to ile kilo... Ty, a to nie jest... Ja go skądś kojarzę. Wiewiór, no właśnie. <laughs> 1/4 kilometra.
Jest 1/4 kilometra, czyli 0,25.
Dobra, to, że on odpowiedział dobrze, to jest <laughs> jakiś dym.
Pięknie.
To jest 2,5 kilometra.
Co? Nie no, ale jak to jest możliwe? Ja rozumiem ten element zaskoczenia, element stresu, coś, wiesz, ale no proszę cię, no pomyśl sekundkę, zanim odpowiesz. No jak wy możecie tak mówić, no. O, kamera stresuje, no ale 250 metrów nie wiedzieć, że to jest.
Więc to jest 0,2 kilometra? Nie, 0,02?
A kto napisał Wesele Wyspiańskiego?
No ciekawe kto.
Nie da rady jej zagiąć, nie da rady.
Znów język polski.
No. Trudny temat dla ciebie, ale sądzę, że dasz sobie radę.
Pan Tadeusz?
Nie no co?
Prus?
On mówi tak, podchwytliwe pytanie, to dam podchwytliwą odpowiedź i coś nie pykło.
Nie, nie. Jednak to zagrożenie z polskiego to chyba...
Chyba
Zagrożenie z polskiego. Uważam, że jeżeli dostajesz zagrożenie z polskiego, nie będę nic mówił,
Chyba
Nie mam pojęcia.
Sienkiewicz?
Ale wydaje mi się, że jest to bardzo niedobre.
Nie. Nie.
Przeczytaj i powiedz, co to znaczy.
Dobra. Hungary to były
<laughs> Głodny, nie? No. <laughs> Nie no, Węgry.
Chyba Węgry?
Tak jest.
Bułgaria.
Hungry. Głodny.
To jest chyba Bułgaria.
Hungary to są Włochy.
Co?
Hungary.
Włochy?
Hungry, głodny. Albo zły.
Podziel na sylaby słowo przedszkole.
Nie będę się w to bawił. Akurat w to nie będę się bawił. Walcie się.
Przed, szko, le.
Super, no.
Przed szkołę. Przed szkole.
A jaki to pierwiastek H? Samo H.
Jak nie? Nienawidzę sylabowania, bo zawsze wychodzę na idiotę przy tym. Bo ja muszę tak zrobić, i wtedy jest, wiesz.
Wodór.
Wodór, bardzo dobrze.
Woda?
Nie. Woda
Czyli mówisz, chcę wody.
Ty, w ogóle co ja ostatnio widziałem? Jest jakaś reklama, jest butelka taka specjalna, która reklamuje się tym, <laughs> że dodaje kurwa wodór do wody. <laughs> Czy coś takiego. Podwodorzyć se można wodę, kurwa. Ja pierdolę. To już jest, wiesz, XXI wiek, już nie ma H2O, będzie kurwa H4O2 zaraz.
H, samo H?
Hel.
Hel. Samo H?
Ta, Highway to Hell.
Nie, nie, to nie hel.
A, cecha. Cecha czy samo H?
Nie, hel to jest HE.
CH to charcoal, węgiel, mordo.
Aha, okej.
A samo H?
Hel.
No nie, bo powiedziałem, że nie. To będzie dla ciebie za proste.
To będzie za proste? 7.
3 plus 4, 7.
Proste.
Nie wiem.
Dobra, ile to jest pierwiastek z 9?
Nie. 4?
Nie no stary, tak naprawdę robisz tu 9 plus 16, pierwiastek z 25 to 5. Jestem przekonany, że ktoś z was tak zrobił i teraz poczuł się jak kretyn.
Bo co musi być, żeby był pierwiastek? Ta samą liczbę mnożysz razy siebie, prawda?
Aha! 4,5.
Nie, dasz radę. Ja w ciebie wierzę.
Pierwiastek 25?
Co musisz pomnożyć razy siebie, żeby wyszło 9?
No 3.
3.
No.
No to pierwiastek z 9 to?
3.
3. A pierwiastek z 16 to?
6?
No tak, ciekawe.
Przeczytaj i powiedz, co to znaczy.
Confident.
Mamon wie.
Krótko mówiąc, 60 albo z angielskiego osoba pewna siebie.
Pewny.
Tak jest, dokładnie.
Confident. Nieśmiały. Confident, no to taka osoba, która
Ale jak można co? Nie wiem, dobra.
się rozpruje na policji.
<laughs> Nie, to nie jest 60.
Confident. No to confident.
Polecam wam obejrzeć najnowszy odcinek
Ale mamy zarąbiście mądry naród. Jezus Maria, jak fajnie. Piłsudski miał rację jednak.
Big Brain, w którym opowiadam, jak niezwykłymi istotami są ośmiornice. Czy są przybyszami z kosmosu? Link w opisie, a my lecimy dalej.
Przeliteruj słowo różdżka.
R, U z kreską, Z z kropką, D, Z z kropką, K, A.
To już załatwione.
Bardzo dobrze.
R, U zamknięte, Z z kropką, D, Ż, D, K, A.
R, U zamknięte, Ż z kropką, R, U, Ż, C, Z, K, A.
No, tak. Z, Z.
C, Z. Czy,
Nie, nie ma.
To się właśnie dzieje, dlatego za każdym razem, jak mam telefon ogarniany nowy, to wyłączam tam słownik i propozycje słów. Przynajmniej coś muszę pamiętać. Mam wrażenie, że dlatego wychodzę na tym lepiej niż ci ludzie, za których już automat pisze.
Czka.
Nie ma czy.
R, U, Ż, Czy, K, A.
Nie ma czy.
Nie ma czy? R, U, Ż.
Nie ma czy.
K? R. U zamknięte. R, Z.
Znaczy mi się przede wszystkim wydaje, że po pierwsze ludzie nie znają języka polskiego, ale po drugie ludzie nie potrafią po prostu też literować rzeczy i to jest duży problem.
Nie, samo Z. Dobra, no.
I nie ma CZ.
Szy, a ja...
Czajcie, tego wam chyba nie mówiłem, ja byłem kiedyś na konkursie recytatorskim, czaisz to
R, U, Ż czy K? No przecież powiedziałam C.
Wygrałeś coś? Byłem na takich eliminacjach, żeby ze szkoły jechać. I chyba się tam dostałem, ale byłem chory potem i
R, U zamknięte, Z z kropką, U, Ż, Y, C, Z, K.
Nic z tego nie było.
U zamknięte, Z z kropką, C, Z, K, A.
Ale zachowanie mi podnieśli trochę.
Z z kropką, C, Z, Y, K.
Marlena, powiedz mi, co to jest Bajkał?
Najgłębsze
Jezioro.
Jezioro na świecie.
I gdzie ono leży?
W Rosji.
Pięknie, bardzo dobrze.
Bajkał to było chyba morze, tak?
Morze Bajkał?
Bajkał to brzmi w ogóle jak z gastronomii coś.
Bajkał to jest rzeka w Rosji.
Bajkał to jest najgłębsza rzeka?
Szczerze mówiąc, to jestem nawet w stanie zrozumieć, że ludzie tego nie wiedzą.
Kanał? Nie.
Zdajesz rozszerzenie z geografii, chwaliłeś się.
No, No tak, tak. To jakieś morze chyba.
Gdzie to morze leży?
Jakiś Bliski Wschód, tak to brzmi mniej więcej.
I Bajkał wpływa do którego oceanu? Z którym oceanem się łączy?
Indyjskim? Na pewno w Europie.
Gdzie w Europie? W jakim kraju?
Islandia?
A powiedz mi, kto napisał Granice Nałkowskiej?
No, ciekawe kto.
Bardzo
Podchwytliwe to miało być, tak?
Albo bardzo proste, zależy, czy ktoś mnie słucha.
Nie mam pojęcia.
Dobra, a gdybym ci powiedział, że odpowiedź jest w pytaniu.
Nie czaję, kurde. Naprawdę nie czaję. W sensie, to od razu słychać, czy pytanie jest podchwytliwe, czy to po prostu jest brak takiej chociaż przeciętnej bystrości w człowieku, jeżeli on tego nie wychwyci? Czy to jest, kurde, kwestia tego stresu? <laughs> Kurde, oni powinni o zbrodnię Ikara pytać, wiesz, ludzie... O, podchwytliwe, Ikar pisał, pisał Ikar.
Kto napisał Granice Nałkowskiej? Granice Nałkowskiej.
Nie wiem, szczerze.
Nie wiem, Sienkiewicz?
Kto napisał Wesele Wyspiańskiego?
No tak, Wyspiański napisał.
Wyspiański. To wróćmy, dobrze. Kto napisał Granice Nałkowskiej?
Wyspiański.
No co? Przepraszam, nie wiem, tak mnie tiltuje głupota, tak mnie denerwuje. Ja sam jestem głupi, ale nie aż tak, no.
Tokarczuk.
Nie mam pojęcia.
Granice? Nie wiem.
O Jezus, tego nie wiem. Nie odpowiem niestety.
Hanna Krall.
Nie.
Nie wiem.
Ile to 100 złotych w przeliczeniu na grosze?
Nie noszę takich małych nominałów. 10 tysięcy?
No to jest 100 razy 100, czyli 10 tysięcy.
Bardzo dobrze.
100 tysięcy.
Milion?
Nie, nie obliczyłaś.
Nienawidzę groszy w u mnie. Nie wiem, irytujące są. Jeszcze jak masz w sklepach 9,99. Spierdalaj k***a, 10 zł. Na psychologia sklepowa.
Tego, co?
Nie, zgadłam.
Słuchaj, to nie horoskop, to matematyka.
1000 groszy? Albo 10?
Nie.
Więcej, mniej?
No to oblicz.
<laughs> Boże.
Ile jest groszy w złotówce?
A, matko. 100 tysięcy groszy?
Nie.
Tak na oko.
No ale to nie na oko, to jest
<laughs> Nie no, ludzie nie
No w złotówce mamy
matma.
ogarniają nawet swojej waluty w kraju. To jest niesamowite. Ja nie wierzę w to.
100.
100.
Masakra.
A to jest 100 złotych, więc jakie musisz zrobić działanie?
100 razy 10.
Przeczytaj na głos i powiedz, co to znaczy.
Klozet to szafa.
Closed.
Klozet.
<laughs> Closed.
A, to kibel.
Klozet zamknięty.
Klozet to kibel. Toaleta?
Nie, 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 nie.
Nie?
Closet to jest po angielsku toaleta.
Pomieszczenie gospodarcze.
Nie wierzę w to.
Nie, to
Ty, ale jak się parę lat temu dopiero dowiedziałem, że WC to water closet, to mnie rozpieprzyło mi umysł, naprawdę, mózg na ścianie.
A closet zamknąć?
Toaleta?
To jak idź do klozetu.
No.
No nie do końca, nie do końca. Mówi się prawidłowo tren czy tran?
To dwie różne rzeczy. Treny są gówniane, a tran też jest gówniany, ale przynajmniej ujdzie jakoś szybciej niż ten Kochanowski obsrany, obrzygany, za***ny jeb Kochanowskiego, śmiecia, co se córkę wymyślił.
Są dwie inne rzeczy.
A jakie?
Bo tren to jest gatunek literacki, tak mi się wydaje, a tran to jest taka ampułka z olejem z wątroby.
Tak, najczęściej ryb, bardzo dobrze. Tren czy tran?
Tran.
A co to jest tren?
Tren to kojarzy mi się z siłownią.
<laughs> No, proste byczku, mordeczko.
Na siłowni.
Chyba rozwinięcie to jest trenbolon.
Okej.
Tak mi się wydaje i to jest steryd.
Tran to jest...
Aha!
No ten do picia taki, nie?
Aha!
Olej, tak? Na odporność się mówiło.
A tren to chyba się
Ale to nawet doedukował, bo nie miałem pojęcia.
wkuwa na siłowni, nie? Coś takiego?
Tren? Się wkuwa?
Tren?
Że jak testosteron coś, tak?
No, coś takiego?
Czy sądzisz, że ja o takie rzeczy pytam?
No chyba.
Który pierwiastek w układzie okresowym jest oznaczony symbolem C?
Węgiel.
Węgiel.
Chlor.
Jaka była literacka epoka pomiędzy starożytnością a renesansem?
Czekaj, jakie było pytanie?
Jaka była literacka epoka pomiędzy starożytnością a renesansem?
Średniowiecze.
No, po starożytności było średniowiecze.
Tak jest.
Romantyzm?
Idę do kibla. Ja wiem, że to jest wiedza, którą ogarniają ludzie po to, żeby potem pracować w McDonaldzie, ale co do zasady, no trochę jest to przypałowe, jeżeli nie wiesz, kiedy było średniowiecze.
Później.
Nie jedno.
To jakie w takim razie?
Średniowiecze, barok,
Co jeszcze?
Romantyzm.
No romantyzm to był potem raczej.
Był potem.
Barok?
Też potem.
Też był potem. Starożytność i renesans.
Tak. Co było w środku?
Oświecenie też potem już było, nie?
Też potem. No, oświecenie, renesans.
Oświecenie?
Barok?
A co to jest płaz?
Płaz? No to jest gatunek zwierzęcia.
Tak jest. I jakiś przykład płaza.
Żaba? Salamandra?
Żaba. Bardzo dobrze.
No, powiedziałbym, że płaz równa się żaba i nic więcej, bo bym się bał, że jakąś głupotę walnę. <laughs>
Płaz to jest chyba rodzina zwierząt.
Jaka rodzina?
Gadów.
Czy płazy to rodzina?
Ojejku. Nie no, chłop jest stracony już. W sensie on powiedział wszystko źle chyba na tym odcinku. Nic nie wiedział. No to jest prawdopodobnie ten, no streamerem będzie.
Rodzina gadów.
Brzmi podobnie.
Płaz, na przykład jaszczurka.
Jaszczurka?
Nie jaszczurka,
Nie możesz podać przykładu swojego byłego, oczywiście.
No wąż na przykład.
To też gad. Ida, jakieś jeszcze znasz zasady?
Węże są super w ogóle. Jak sobie pomyślisz o zwierzętach, które można mieć w domu, to węże są w topce.
Płazy versus gady?
O matko, chyba po tym, gdzie mieszkają?
Jedne w apartamentowcach, drugie na wsi.
Płazy to są zwierzęta.
Tak.
To na pewno.
<laughs> Tak.
Mewa to też zwierzę, czy mewa to płaz?
Nie, to jest ssak.
Ciekawe, gdzie mewa ma pępek.
Rodziny zwierząt. I na przykład żółw jest płazem.
No płaz to są, to na przykład może być płaszczka, tak? Bo nie wiem, czy to jest płazem.
<laughs> Nie, to jest płaszczka.
Jaszczurka na przykład, tak?
Przeczytaj i powiedz, co to znaczy.
Sense of humor. <laughs> No jak można nie wiedzieć? W sensie poczucie humoru i nie da się tego za bardzo przetłumaczyć inaczej. To nawet nie jest podchwytliwe. To po prostu jest wprost zapytanie się, czy rozumiesz angielski, debilu.
Sense of humor, poczucie humoru.
Sensowny humor. No nie, no nie możesz tak przetłumaczyć tego. To jest niemożliwe, że ktoś to tak przetłumaczył. Sorry, I to nie jest tak, że ja się czuję jakiś lepszy z angielskiego od ludzi czy coś. Chodzi o to, że to jest po prostu nierealne.
Tak jest, rewelacja.
Sens humoru?
<laughs> Ja pierdolę.
Sens humoru?
Wszyscy kojarzymy ośmiornicę z samotniczym trybem życia.
Zacznijcie pytać o ośmiornicę, to w końcu będą dobre odpowiedzi, k***a, <laughs> naprawdę. Ty, ale to jest p***ne, że na maturze doszło do tego, że ludzie to są tacy idioci, że trzeba nam naklejki dawać, żebyśmy się nie <laughs> pomylili, k***a. Oni chcą, żebyś ty wiedział, czym jest renesans, ale naklejkę dostajesz, bo nie wiedzą, czy się źle nie podpiszesz, k***a. To jest taka abstrakcja. Ja się śmieję, a sam powiedziałem kiedyś, że delfin to ryba, nieironicznie.